We współpracy z polską firmą F and F sprawdzimy możliwości przekaźników programowalnych serii F L C. Zaczynamy od przekaźnika programowalnego wyposażonego w cztery wyjścia przekaźnikowe z prądem do dziesięciu amperów, zasilanie przekaźnika dwanaście dwadzieścia cztery wolty D C. Mamy osiem wejść cyfrowych, z czego połowa, pierwsze cztery mogą pracować jako wejścia analogowe w standardzie napięciowym zero dziesięć wolta. Przekaźnik posiada wyświetlacz, takie proste lokalne H M I oraz przyciski, które mogą służyć do ustawień zarówno samego przekaźnika, jak również sterowania wykonywaniem programu. Jako przykład na przekaźnik programowalny uruchomimy program sterownika naprzemiennego, sterownika turnusowego, taki, który będzie sterował redundantnymi klimatyzatorami i będzie w równomierny sposób obciążał je pracą. Czyli będziemy przełączać pracę kolejnych klimatyzatorów. W przykładzie czas przełączenia to będą sekundy, a w prawdziwym zastosowaniu godziny lub dni. Program dla przekaźnika przygotujemy jako F B D, Function Block Diagram. W bezpłatnym narzędziu od F and F widać, że po lewej mamy bardzo wiele różnych rodzajów bloków, które łączymy ze sobą. Jest to również sposób na skomunikowanie się z fizycznymi wejściami i wyjściami przekaźnika. Możemy także uruchomić symulację przed zakupem przekaźnika i sprawdzić, czy nasz projekt jest możliwy do uruchomienia na przekaźniku. No i tutaj przykładowo mamy generator impulsów, który podaje impulsy na elektroniczną krzywkę, która wystawia kolejne stany zgodnie z wprowadzoną tabelą. Sterujemy wyjściami przekaźnika. Pod zaślepką w przekaźniku znajduje się złącze, do którego podłączamy wtyczkę programatora. Programator łączymy z komputerem przy pomocy U S B i przesyłamy program. Diody R X T X sygnalizują komunikację z przekaźnikiem. Przekaźnik restartuje się i uruchamia program. Przekaźnik programowalny rotuje pracę klimatyzatorów. Przekaźniki programowalne to również możliwość łatwej zmiany programu pracy, ulepszenia, gdy pojawi się nowy pomysł lub potrzeba. Załóżmy, że zauważyliśmy, że załączenie nowego klimatyzatora powoduje, że musi on przez pewien czas osiągnąć moc chłodniczą i takie przełączenie powoduje wahania temperatury w pomieszczeniu. Więc zmodyfikujmy program w ten sposób, aby po załączeniu nowego klimatyzatora poprzedni jeszcze przez pewien czas działał. Program modyfikujemy poprzez zmianę schematu, dodajemy bloki opóźnionego wyłączenia przed wyjściami. W efekcie po przełączeniu klimatyzatora poprzedni działa jeszcze przez pewien czas. Na wyświetlaczu, na H M I mamy informację o stanie wyjść, a także aktualny czas. W przekaźniku programowalnym mamy wbudowany zegar R T C podtrzymany superkondensatorem. Wykorzystajmy wejście analogowe napięciowe oraz przetwornik temperatura napięcie do monitorowania temperatury w pomieszczeniu. Przetworników w ofercie mamy bardzo wiele, zrobimy o nich osobny odcinek. I zmieńmy program tak, aby zwiększenie temperatury spowodowało na przykład załączenie wszystkich klimatyzatorów awaryjnie. Dodajemy zestaw bramek O R przed wyjściami przekaźnikowymi, a na wejście bramek podajemy sygnał sterujący oraz sygnał z detektora progowego, na którego wejście trafia sygnał z czujnika temperatury. Dostępne są różne czujniki temperatury, na przykład P T sto oraz odpowiednie do nich przetworniki. Co ciekawe, są przetworniki, które z jednej strony komunikują się cyfrowo, na przykład z D S osiemnaście dwadzieścia po OneWire, a z drugiej strony mają wyjście analogowe w standardzie zero dziesięć wolta. W przykładzie wykorzystamy czujnik K T Y osiemdziesiąt jeden i odpowiedni przetwornik. Prosta modyfikacja programu i na wyświetlaczu mamy dostępną temperaturę z czujnika podłączonego do przetwornika z wyjściem napięciowym, który podaje informację na pierwsze wejście analogowe. Ogrzewamy czujnik i reakcja programu, załączenie awaryjne wszystkich klimatyzatorów. Wykorzystajmy wejścia cyfrowe, załóżmy od i pięć do i osiem i łącząc się z wyjściem awarii klimatyzatora możemy zareagować wcześniej niż wykrycie zwiększonej temperatury przy pomocy czujnika temperatury i pobierając informację o awarii możemy przełączyć się na kolejny sprawny klimatyzator. Pracuje klimatyzator numer jeden, wysyłamy sygnał o awarii i następuje natychmiastowe przełączenie na drugi klimatyzator. Oczywiście jeżeli wszystkie klimatyzatory uległyby awarii, to ta pętla cały czas przełączałaby przekaźniki, ale jest to tylko przykład. I zobaczmy, cały czas wysyłamy informację o awarii. Następuje rotacja na pierwszy klimatyzator i natychmiast przełączamy się na drugi, omijamy uszkodzony klimatyzator. Oprogramowanie F and F umożliwia podgląd stanu przekaźnika w czasie rzeczywistym, co ułatwia uruchamianie bardziej złożonych projektów. Przekaźnik programowalny wysteruje elementy maszyny, zachowując odpowiednie sekwencje i zależności czasowe, reagując na sygnały zewnętrzne z przycisków, krańcówek. Mogą być to sygnały cyfrowe, ale także analogowe. Do dyspozycji mamy klawiaturę i wyświetlacz. Co jeżeli ilość wyjść albo wejść jest zbyt mała w danym zastosowaniu? Możemy zastosować wyższy model o większych możliwościach. W modelu F L C osiemnaście mamy sześć wyjść przekaźnikowych, dwanaście wejść cyfrowych, z czego pierwsze sześć, połowa może działać jako wejścia analogowe w standardzie zero dziesięć wolta.
Klawiatura i większy wyświetlacz. W przekaźniku standardowo złącze programujące, ale poniżej mamy złącze umożliwiające podłączenie różnego rodzaju modułów rozszerzeń. Moduły podłączamy przy pomocy taśmy wielożyłowej i tutaj przykładowy moduł rozszerzeń, który dostarcza nam osiem wejść cyfrowych, z czego połowa, pierwsze cztery, mogą być wejściami analogowymi w standardzie zero przecinek dziesięć wolta. Mamy również osiem wyjść tranzystorowych. Do przekaźnika możemy podłączyć do szesnastu wybranych modułów rozszerzeń. Kolejne moduły podłączamy na wyjściu podłączonego modułu rozszerzeń. Moduł rozszerzeń zasilony i skomunikowany z przekaźnikiem. Widać, że program działa i zmienia stany na wyjściach tranzystorowych. W jaki sposób w programie dotrzeć do wyjścia na lub wejścia na konkretnym module rozszerzeń? Każdy z modułów rozszerzeń posiada przełączniki pod osłoną, którymi ustawiamy unikalny adres podłączonego modułu rozszerzeń. I w programie wybieramy numer modułu oraz numer wejścia lub wyjścia. Podłączony kolejny moduł rozszerzeń, a w aplikacji możemy monitorować lub symulować jego pracę. Do tej pory wykorzystywaliśmy wejścia analogowe napięciowe zero przecinek dziesięć wolta, a tutaj przykład rozszerzenia dostarczającego cztery wejścia prądowe w standardzie cztery dwadzieścia lub zero przecinek dwadzieścia miliamperów i jako przykład podłączony przetwornik temperatury A T trzy I do współpracy z sondą P T sto, który komunikuje się, ale także zasila się z pętli prądowej, więc wartość prądu w pętli jest informacją o temperaturze rejestrowanej przez czujnik. dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu stopni, zwiększamy temperaturę sondy i jak widać odczyt trzydzieści jeden stopni. Pętla prądowa jest mniej narażona na zakłócenia, umożliwia komunikację na większą odległość i dodatkowo możemy wykrywać awarię w standardzie cztery dwadzieścia. Jeżeli prąd spadnie poniżej czterech miliamperów, mamy uszkodzenie pętli, brak zasilania przetwornika. Mierzymy prąd w pętli i jak widać rezystancja miliamperomierza nie wpływa na wynik pomiaru. Przetwornik wymusza odpowiedni prąd przy zmianie rezystancji przewodów. Wyjściami przekaźnikowymi możemy sterować elementami maszyny, na przykład załączyć silnik indukcyjny. Możemy także monitorować stan pracy elementów maszyny przy pomocy przetwornika prądu. Dostarczymy informacji o natężeniu prądu płynącego w obwodzie silnika. Jeżeli uruchomimy silnik, No, powiedzmy, że mamy taką symulację kolumny sygnalizacyjnej na maszynie, dioda zielona, praca poprawna. Jeżeli zatrzymamy silnik, zaświecimy diodę żółtą, zatrzymanie, a jeżeli zablokujemy silnik, to przekaźnik programowalny może wykryć taki stan awarii i zaświecić diodę czerwoną. Mamy przerwę w obwodzie silnika i po uruchomieniu maszyny również możemy to wykryć jako awarię, przerwę obwodu, zbyt mały prąd silnika. Silnik indukcyjny zasilany jednofazowo z kondensatorem, podczas załączenia słyszalny jest udar mechaniczny oraz występuje udar prądowy. Do regulacji prędkości, kierunku oraz łagodnego rozruchu silnika indukcyjnego wykorzystamy konwerter częstotliwości F and F F A jeden F zero zero cztery. Niewielkie wymiary, ale duże możliwości. Przemiennik częstotliwości pozwala na płynną regulację obrotów silnika indukcyjnego. Ważne, w tym przypadku jest to silnik przeznaczony do instalacji jednofazowej i przy połączeniu z przemiennikiem częstotliwości odłączamy kondensator. Jest to połączenie bezpośrednie. F and F w ofercie posiada wiele różnych przemienników częstotliwości, również dla silników trójfazowych. Ten przemiennik posiada wbudowany również regulator P I D. No i widać, potencjometrem zwiększyliśmy prędkość wirowania silnika. Możemy także zmienić kierunek obrotów. No i widać, następuje płynne zatrzymanie i zmiana kierunku wirowania na przeciwny. Moduł wyjść analogowych dysponuje dwoma wyjściami i na obu niezależnie zmieniamy napięcie wyjściowe w zakresie od zera do dziesięciu woltów i jedno z takich wyjść wykorzystamy do sterowania prędkością obrotową silnika. Pod osłoną przemiennika częstotliwości znajdziemy zaciski zasilania i zaciski silnika, ale także wiele wejść i wyjść kontrolnych i sterujących. Nas będzie interesować wejście V C I do sterowania napięciem oraz V W D i R E F do zmiany kierunku wirowania. Przekaźnik programowalny wysyła sygnał napięciowy, sterując prędkością wirowania silnika poprzez przemiennik częstotliwości. Dodatkowo możemy zmieniać kierunek wirowania silnika poprzez wyjścia przekaźnikowe, które podają stany na wejścia cyfrowe. Jak widać, tutaj mamy również na przekaźniku informację o wirowaniu oraz prędkości obrotowej. W przekaźniku dostępne mamy bloki regulatorów P I. Taki regulator P I wykorzystamy do sterowania elementem o pewnej bezwładności. To będzie żarówka działająca tutaj jako grzejnik sterowany z wyjścia analogowego podanego na regulator fazowy. Badamy temperaturę żarówki przy pomocy czujnika temperatury. Przekazujemy informację przez przetwornik temperatury do przekaźnika i w zamkniętej pętli regulatorem P I będziemy regulować temperaturę powierzchni żarówki. Temperatura docelowa to pięćdziesiąt stopni, odczytana z czujnika szesnaście stopni. Regulator P I na wyjściu wystawia maksymalną wartość napięcia. Żarówka świeci z maksymalną mocą.
Powoli wzrasta temperatura i gdy osiągnie nastawione pięćdziesiąt stopni, widać, że regulator P I zmniejsza wartość sygnału wyjściowego. Temperatura ciągle rośnie, wynika to z nastaw regulatora P I, możemy je zmienić, możemy zmienić czas reakcji, sposób reakcji w zależności od naszych wymagań i właściwości bezwładności obiektu sterowanego. No i przyspieszmy film dziesięciokrotnie. Widać, że temperatura tutaj osiągnęła sześćdziesiąt stopni, ale z każdym cyklem widać, że proces się stabilizuje i w pewnym momencie mamy odchyłkę pięć trzy stopnie powyżej pięćdziesięciu, nastawionych pięćdziesięciu stopni. Kolejny moduł rozszerzeń udostępniający magistralę R S cztery osiem pięć będziemy komunikować się z wykorzystaniem Modbus R T U i właśnie tutaj po Modbus odczytujemy napięcie z przetwornika napięcia. On może badać napięcie stałe i przemienne. W tym przypadku mamy informację o napięciu stałym dwadzieścia trzy wolty, to jest napięcie zasilające przekaźnik programowalny. Podczas testów dość swobodnie podchodzimy do okablowania przenoszącego informacje po magistralach napięciowych, prądowych oraz cyfrowych. W przypadku docelowego zastosowania należy zadbać o właściwe okablowanie, o ekranowanie, o oddzielenie od torów prądowych, a w przypadku magistrali R S cztery osiem pięć o właściwe zaterminowanie magistrali, tak jak tutaj z wykorzystaniem modułów L T zero cztery. Przetwornik może wykonywać pomiary napięcia sieciowego przemiennego, mamy tutaj zaciski L N oraz napięcia stałego. Domyślnie mamy adres modułu dziesięć, co pozwala na komunikację po cyfrowej magistrali. Możemy także odczytać kilka wartości napięcia. Tutaj mamy moduł trójfazowy, więc jedną magistralą odczytujemy trzy wartości napięcia po jednej magistrali. Zobaczmy, że dwa te moduły, trójfazowy i jednofazowy, ma adres dziesięć, więc aby współpracowały na jednej magistrali, możemy zmienić ich adres przy pomocy oprogramowania, zapisując wartości do odpowiednich rejestrów. Możemy także zmienić adres w sposób sprzętowy, zdejmując osłonę i przełączając przełącznik tak, aby zmienił się adres o wartość nastawioną, czyli na przykład z zero na jeden to z dziesięć na jedenaście, tak jakby końcówka adresu ulegnie zmianie. W sposób sprzętowy możemy zmienić adres przetwornika. Na magistrali cyfrowej pracują dwa przetworniki. Poprzedni przetwornik napięcia widać na wyświetlaczu dwadzieścia trzy stopnie oraz przetwornik temperatury pracujący z dwoma termometrami cyfrowymi OneWire D S osiemnaście dwadzieścia i udostępniający dane po magistrali cyfrowej z wykorzystaniem Modbus. Ogrzewamy jeden z czujników temperatury, no i widać, że zmieniła nam się temperatura na dwadzieścia siedem stopni. Poza przetwornikami na szynę czy do puszki dostępne są przetworniki w obudowie natynkowej i tutaj przykład przetworników na magistrali Modbus. M B A T H jeden dostarcza informacji o temperaturze i wilgotności, natomiast M B L S jeden dostarcza informacji o natężeniu oświetlenia w luksach. Modbus pozwoli na rozbudowę przekaźnika programowalnego o wyniesione na większą odległość wejścia, wyjścia cyfrowe lub wejścia analogowe zero przecinek dziesięć wolta lub zero przecinek dwadzieścia miliamperów. Ciekawym rozwiązaniem są przekaźniki komunikujące się po Modbus. Możemy takie przekaźniki oddalić od przekaźnika programowalnego, a przybliżyć do obwodów, gdzie przełączana jest moc. Teraz podczas sterowania stykami przekaźników widać dość dużą aktywność na magistrali Modbus. Widać migającą pomarańczową diodę na module rozszerzeń R S cztery osiem pięć. Jednak takie przekaźniki mogą więcej. Możemy wysłać do przekaźnika rozkaz do załączenia styków na określony czas i przekaźnik już sam odliczy to, to załączenie. Nie musimy wysyłać drugiego rozkazu. Mało tego, możemy wysłać rozkaz cyklicznego załączania styków na określony czas i określoną ilość przełączeń. W wyższym modelu F L C osiemnaście E T H również mamy sześć wyjść przekaźnikowych, możliwość rozbudowy poprzez moduły rozszerzające, wejścia analogowe i cyfrowe, ale dodatkowo na wejściach i siedem i osiem mamy możliwość uruchomienia wejść analogowych prądowych bez instalacji dodatkowych modułów rozszerzeń. Dodatkowo mamy wyprowadzoną magistralę R S cztery osiem pięć bez dodatkowego modułu rozszerzenia. W modelu osiemnaście E T H dostępne jest łącze karty microSD i poprzez gotowe bloki możemy na nią zapisywać dane lub odczytywać z niej dane. Po drugiej stronie znajduje się złącze Ethernet do komunikacji sieciowej. Po wyszukaniu przekaźnika programowalnego w sieci możemy łatwo wykonać konfigurację sieciową, a także mamy dostęp do wbudowanego serwera web, gdzie widzimy podgląd wyświetlacza, a także te przyciski są aktywne, możemy zdalnie sterować przekaźnikiem programowalnym. Możemy dodać zmienne, które chcemy monitorować i w monitorze wbudowanym w interfejs obserwujemy wartości zmiennych. Poprzez Ethernet możemy komunikować się z wykorzystaniem M Q T T, możemy subskrybować tematy, ale także publikować tematy i wysyłać wartości zmiennych. W następnym odcinku sprawdzimy, jak działają różnego rodzaju przetworniki. Napiszcie, jakie widzicie zastosowania dla przekaźników programowalnych i jakie przekaźniki stosujecie. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Miłego dnia.